Po meczu w Zabłociu z nami jest pan Dawid Pisarek, grający trener drużyny Orła. No i co, panie Dawidzie, udało się bardzo dobrze zakończyć tą rundę jesienną u siebie. Pewne wysokie zwycięstwo. Chyba jesteście zadowoleni, co?
Tak, osobiście jestem zadowolony z dzisiejszego meczu. Jestem zadowolony z tego, że podnieśliśmy się po ostatniej porażce, bo no, nam mecz kompletnie nie wyszedł. Chłopaki dali z siebie wszystko, dobrze weszliśmy w mecz. Cały mecz prowadziliśmy grę, myślę, więc jestem zadowolony z dzisiejszego spotkania.
Zmagamy się dzisiaj w Zabłociu, pewnie tylko nie, nie tylko w Zabłociu, z potężnym wiatrem. Przeszkadzało w grze, czy, czy jakoś macie sposoby na to, żeby sobie radzić z taką pogodą?
Nie, no nieraz się już grało przy wietrze, ale wiadomo, że, że przeszkadza przy graniu. Akurat dzisiaj nam może trochę pomógł, bo te piłki jakoś dochodziły dokładnie, no ale zazwyczaj przeszkadza.
Jesień się dla Was jeszcze nie kończy. Za tydzień ważny mecz. Jedziecie zagrać spotkanie z liderem. Proszę powiedzieć, jakie cele i oczekiwania względem tego meczu? No i też w kontekście już bardziej wiosny. Czy, czy Nierodzim jest do złapania i do wyprzedzenia jeszcze w tej lidze?
Ja myślę, że no jest duża przewaga, bo dziesięć punktów tam tracimy do Nierodzimia. Nierodzim jeszcze jutro ma mecz w Rudniku, zobaczymy, jak się tam zakończy. Aczkolwiek myślę, że są do złapania. Jeśli uda nam się za zakończyć zwycięstwem u nich, będzie siedem punktów, dwa mecze mamy między sobą na wiosnę. Myślę, że też gdzieś tam punkty muszą stracić, bo nie, nie da się wszystkiego wygrywać. Więc będziemy walczyć o fotel lidera jak najbardziej.
Powodzenia za tydzień i powodzenia na wiosnę w takim razie. Dziękuję.
Dziękuję.